Przepraszam, ale mnie wywaliło z nagrywania, także dalej lecimy już. Messi, cyk, cyk. O kurczę, nie wyszło, dobra. O nie, oddawaj tą piłkę. Dobrze, Vidal, brawo. Aj, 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 aj. Dobra, i lecisz. Tutaj wysunięcie, dobrze. Teraz lecimy. Teraz tu. Suarez robi sobie co chcesz. Jest i Suarez robił sobie co chce. Kapitan. Dobra, S menu. Żeby Messi może miał kapitana. A nie, a później zrobimy całkowitą zmianę w tym meczu. No ej! No i Neymar. No i Neymar, brawo. Odryć, a gdzie jest Milik? O, jest i Milik, dobra. Nie ma. Teraz lecę Milikiem strzelić gola. Cyk. O nie. Ajajajaj. Łukasz miał wiele czasu, żeby się ustawić niestety. Nie ma. O, nie było spalonego. Ajajaj, niestety był spalony. A szkoda. Bo była ładna akcja. Ej, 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 ej. Halo. Halo. Dobrze. O, nie ma. Puścił piłki z rąk, także dobra, teraz tutaj. I leć, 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 leć. Teraz zagram tutaj. Ja myślałem, że taką klepkę sobie zagram, ale niestety nie. A szkoda. Byśmy mogli. Oj, oj, Milik, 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 Milik. Co ty? Dobra, cyk, cyk. Oddawaj to moja piłka. Dobra, cyk. Cyk, lecimy. Tutaj cyk, cyk. Neymar, kończysz. Bramką. Ajajaj, rożny. Rożny, rożny. Rożny to może oznaczać. Zresztą Ares nam robi. Neymar! Jest! Jest i Neymar. Gol. Jeszcze jeden. Neymar tak samo. Chciałem, żeby De Bruyne nam strzelił, ale niestety się nie udało. Dobra, dawaj.
No, oddaj tą piłkę, gościu. Gościu, oddaj tą piłkę, już wiem, że nie macie szans. O. Gdzie było bardzo czysto. Ajajaj, już niestety nam się nie udało. Luis Suarez, brawo, brawo, wszyscy. Uuu. Dobra, robię teraz całkowitą zmianę. Także bramka schodzi i wchodzi nowy. Piqué, Silva, Dybala, Griezmann niech nam wejdzie, Rakitic, Di Maria, niech nam wejdzie Pogba, Pogba, Pogba. O, Mbappé nam musi wejść, panie, jak nie Mbappé. Mbappé nam wchodzi dzisiaj. Dobra, to możemy takim składkiem sobie grać, więc lecimy. Lecimy kolejną gierkę nowym składem. Przeciwników, a i niestety naszego nie pokazali. Ale widzieliście. Cyk, o Jezu. Dobra, nie tu. Dobra, oddaj. Oddaj tą piłkę, dzięki. Piqué, dobrze. Bez faulu ładnego. Nie. Oddaj tą piłkę. No nie, dlaczego? Panie sędzio, czysto miło. Nie ma kartki. Lepiej sprawdzić. Nie ma, dobra, git. Dobra, git, nie ma. Nie ten przycisk. Nie tego przycisku użyłem, dobra. Dobra, nie ma. Wybijamy. Wybijamy. Wybijamy wszystkie bramki aż do rana. XD. Dobra. No, bierz, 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 bierz. Nie! Halo. Nie wyszło. Nie wyszło to, co ja planowałem, dobra. No czysto było, panie sędzio, no. Już ma za swoje, za to, że nie chciałeś mi piłkę oddać. Dobra, cyk, moja. Taki wyrzut. Paul Pogba. Maria, dobra, i lecisz. A może lepiej zrobię zmianę, żeby nie było później. Aha, Mbappé nam został. O nie. O nie, jesteśmy zgubieni. Dobra. Dobra, chcę, żeby Mbappé troszeczkę sobie pograł.
O nie! Powinien być gol. Halo. No gol powinien być. Jak to nie ma? O, Dybala, ładne przyjęcie. Mbappé, Mbappé, lecisz. Mbappé z bramką, Mbappé z bramką, Mbappé. O nie! O nie, jak to nie wyszło. O nie. Cyk. Jest tutaj. Jest tutaj. Jest tutaj do Mbappé i Mbappé. Ajajaj, zablokowany niestety strzał. Szkoda. Aha, jest 0-0, dobra, to weź oddaj. Weź oddaj tą piłkę. Nasze chyba, czy kogo? To jest nasza. Mario, miałeś lecieć. Oj, nie wyszło w ten. Dobra, jakieś reklamy dziwne. Dobra. Mbappé. Tutaj Dybala. Teraz tutaj dośrodkowanie. Jest! Ale brama! Ale brama dystansu. Kylian Mbappé! Mbappé, co wjechał nam teraz. Dobrze. Dobrze, oddaj teraz piłkę, cyk. Oj. No, oddaj tą piłkę, bye. Ale ciągle pokazuje mi, jakby ktoś do mnie pisał, XD. Dobra, wybijamy. Może jeszcze dzisiaj też wleci z tej gry odcinek, jeśli będzie dużo łapek. Griezmann, Griezmann. Mbappé. Ajajajaj. Mbappé no niestety na spalonym. Dobra, może lepiej zrobię zmianę Mbappé. Jest to kartki. Za Ronaldo. O, Ronaldo. O, Ronaldo. Mbappé nam schodzi. Ronaldinho nam wchodzi. No, oddaj. Ta gra jest dwa razy inna niż tamtą, co przedtem nagrywałem. Tak, Ronaldo. Ronaldo. Będziesz... Jest i Cristiano Ronaldo. No dobra. Cyk. Szkoda, że jeszcze mnie nie dodali w Fifie. Jak wiecie, to ja siebie samego stworzyłem, ale szkoda, że mnie nie mogę, że ta gra stworzyć. To też bym był w grach. <laughs> Ale dobre zagranie, o panie.
Piqué. Tutaj do linii wysunięcie ładne. Ale z kim mam grać? Halo? Halo, z kim miałem grać? Nikogo z moich tam nie było, no halo. Skamowali nas. Gol, gol. Jest, jeszcze podbicie. Jest z nami Thiago Silva. Jest. Weszło. Oj, oj, teraz się odpalają na całego chyba. Nie chcą stać, chcą wygrać. Jeszcze chcą powalczyć. Jeszcze chcą powalczyć o swoje. O, Pogba. Paul Pogba! Yeah! Paul Pogba. Pogba z brameczką nam wjechał. Z kolejną. To ładnie, ładnie. No i 4-0. No i 4-0. Cristiano Ronaldo. Dobra. Uj, uj, uj. Dobra, to lecimy z takim samym składkiem. Tylko my teraz z takimi strojami, a przeciwnicy z takim o. Dobra, cyk, zmieniamy. Na skład. Oj, oj. Cyk, cyk. Mbappé. Pogba. Paul Pogba. I Griezmann. Griezmann, kończysz. Aj, aj, aj. No nie, dobrze. No nie, dobrze, no nie dobrze, no nie dobrze, no. No nie, Iwan Rakitic, o nie. O nie, jesteśmy zgubieni na początku meczu, o nie. Dobra, niech nam wejdzie. Nie wiem, jakiś nieznany. Jakiś nieznany dla mnie. Cyk, wybijamy. No i lecisz. Dybala, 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 Dybala. No i patrzcie teraz tutaj, cyk, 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 cyk. Griezmann! No nie! Nie! Aj, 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 aj. Dobra, nie. Dobra, teraz poważna gra. Musi być. Oddaj tą piłkę. Oddaj tą piłkę, mordo. O nie. Ale od piłki się potknął. Halo, nawet było widać.
O ej, no sędzio. O nie, Piqué! Nie, dlaczego nam Piqué? Halo. O Jezu. To dla mnie wyglądało jak bramka, ale niestety nie ma. To dla mnie dobrze. Przeciwniku źle. Dybala. Tutaj Mbappé. Di Maria. Daje Griezmann. Nie, jak to na mnie wychodzi? Aj, aj, dobra. Dobra, teraz wielki sojusz. I lecimy z tą brameczką, gościu. Ej, no panie, co wy? O, dawaj. Moja. Dobra. No nie. Nie, proszę. Dlaczego musiałeś? Ty pawianie normalny. Znaczy nienormalny jest. Kane i ten jakiś. No nie, bo ten jest troszeczkę słabszy. To Messi nie. O, i ten, dobra. Dobra, podwójna zmiana u nas. Dobra. Moja wybicie. Możemy od nowa faulować. Żeby tylko kartki nie zrobić. O, ładnie Mbappé. Pogba, lecisz. Znowu podanie do Pogby. Drugie podanie. Dobra, i uwaga. Podanie leciutkie, Griezmann. Griezmann! 1-0. Jakiegoś gościa fajnego mamy. Jako menadżera. Więc pozdro. Oj, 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 oj. Jest! Mbappé! Jest Mbappé. Chciałem z nim się tak pobawić troszeczkę. Mbappé, ładnie. Dobra, Mbappé. I lecimy z kolejną bramką. Czy z kolejną połową, Jezu. Nie wyszło mi, dobra. No i uwaga. Cyk, podanie tutaj. I uwaga, teraz tu. Cyk. I lecisz. Czy masz wolno? Tylko teraz ładnie dośrodkować. Uhuhuhu, co to było za bramka Pogby? Co to była za bramka? O mój Boże, dobra, na taką kamerę. Ja, co to była za bramka? Ja! Ładne zagranie, ładna bramka Pogby. Paul Pogba, normalnie. Paul Pogba! Yeah!
Dobra. Czy trzeba sprawdzić, gdzie jest Pogba? Dobra, tu jest Pogba. To na chwilę. Nie. Nie, to Pogba pierwszą bramkę, to nie, dobra. Myślałem, że to jego druga, ale nie. Ej, ej, nie ma, dobrze, brawo. Brawo, brawo. O nie. O nie. Aj, przez przypadek mój błąd był. Aj, aj, dobra. Nie ma tego, dobra, dobra. Patrzcie, teraz patrzcie, co z wami się dzieje. Dybala. Gol! Jest. Jest i Dybala. Dobrze. Dobra, to więc lecimy kolejną rundę. Cyk. I lecisz. Lecimy tam. Taka mocne dośrodkowanie. O nie. Di Maria. Sfaulował, dobra. Czysto i uwaga. Gol. Jest gol. Jest i gol. Trzeba zmienić go, bo niestety zdobył kartkę. O nie, za dużo zmian. O nie, jesteśmy zgubieni. Dobra, także tutaj teraz po prostu cyk. O nie. O weź oddaj tą piłkę. O, ale weź się posuń. Dobra, nie ma. Dobra, lecicie, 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 leć, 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 leć. Oj, patrz. O nie, źle ustawiłem ten celownik. Aj, aj. To jest to było, graj, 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 graj. Halo, oni mogą zmianę, a ja nie? Halo. Za skam, oskamowali mnie. Oskamowali mnie. O nie. Dobra, to już zaraz się kończy ten mecz. Niestety, dobra, cyk, cyk. Cyk. Ej, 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 ej. No dobrze. Więc proszę, niech ktoś jeszcze nam strzeli. Aj. Griezmann, ładny mecz też był. To jest jakiś chyba remont będziemy mieli tam my. Dobra, to już będziemy kończyć niestety. Jeśli wam się spodobało, to lajce albo subskrypcji.
I nara.